Witajcie, drodzy traderzy. Miło mi poinformować, że ekspert jest gotowy. Kilka osób dostało go do testowania. No i powstały pewne pytania, na które w tym nagraniu postaram się odpowiedzieć, a opis tego panelu, który widać, tego kolorowego, jest na moim forum. Link znajduje się pod tym nagraniem, także jak ktoś będzie chciał się zapoznać, to bardzo proszę. Z ekspertem dołączona jest oczywiście dosyć szczegółowa instrukcja w P D F napisana przeze mnie, ale z tego, co widzę po mailach, to część osób po prostu jej nie czyta i później zadaje mi e, oczywiste pytania, na które są oczywiste odpowiedzi zawarte w instrukcji. Więc e, <clears throat> wracając do, może od początku, e, zauważyłem, że dość sporo osób bardzo początkujących do mnie pisze, osoby, które nie wiedzą nawet, co to są wykresy Renko, a nie mówiąc już o tym, jak one działają i a, jak je w ogóle uzyskać na swojej platformie. A jeżeli chodzi o wykresy Median Renko, z których ja korzystam i które widzicie tutaj, a jeżeli ktoś nie ma i nie wie, jak takie wykresy uruchomić, to oczywiście może się do mnie zwrócić, ja, ja w tym pomogę. <clears throat> Kolejna sprawa, no, podstawowe zasady przy tradingu na wykresach Renko są bardzo podobne jak na wykresach zwykłych, z tym, że Renko rusza się dopiero wtedy, kiedy, kiedy jest jakiś ruch, natomiast w konsolidacji, w konsolidacji, której, która nie przekracza na przykład wielkości jednej świeczki, Renko nie wybuduje kolejnej do czasu, aż cena wyjdzie poza tą wielkość. Powiedzmy, jeżeli by to było dziesięć pips, będzie konsola, która będzie trwała trzydzieści minut i nie przekroczy dziesięciu pips, to na Renko się wybuduje jedna świeczka, tak? Nie ma tutaj kwestii czasu, natomiast jest tylko i wyłącznie czysty ruch. I, i o to właśnie chodzi. Początkujące osoby, jeżeli trudno im się zorientować w tych świecach Renko, bardzo proszę, tak jak tutaj widzicie, można sobie z boku, gdzieś na dole na przykład, odpalić wykresy świecowe i, i tutaj obserwować wykresy pięciominutowe, bądź też mam tutaj dolara, a wykres pięciominutowy możemy sobie włączyć piętnastominutowy, a godzinowy, co kto lubi, i po prostu w ten sposób ja bym proponował na początek piętnastominutowy. Na tym wykresie, który, który widzicie, Mam tutaj ten, na tym wykresie Renko odpalone słupki dwupipsowe, tak? Po prostu, żeby to szybciej chodziło i nieraz potrzebne mi są takie właśnie słupki niewielkie, żeby następowały szybkie zmiany, żeby objaśnić niektóre funkcje. Polecam zacząć od słupków minimum czteropipsowych, tak? To będzie odpowiednik jakiś piętnastu, piętnastominutowego wykresu. Wszystko zależy od tego, na jakiej parze gramy. Jak widać, E D E K, czyli euro-dolar, widzimy, on czasami jest bardzo, bardzo przymulony, tak? Na przykład dzisiaj pięćdziesiąt pięć pipsów zmiany jest to naprawdę bardzo niewiele. Są pary, które w trakcie sesji potrafią zrobić dwieście pips i więcej, natomiast spready tam są zabójcze. Wobec tego ja wybrałem na przykład parę euro-dolar. Jak widzicie, tu na dole jest od zero do zero jeden, zero dwa pipsa plus opłaty, czyli tam mieszczę się w granicach zero sześć a zero siedem pips za lota. Wobec tego do scalpingu jak najbardziej, ale tak jak powiedziałem, są dni, kiedy na tej parze po prostu się nie da grać. No nie da się, bo to wszystko stoi, mieli się w miejscu i tak dalej. Możecie wybrać szybsze pary, ale wtedy trzeba zwracać uwagę na to, że jeżeli szybko chcecie tam skalpować, to prowizja ze spreadem po prostu zje większość zysków, nie ma to, to większego sensu. Więc do nauki Edward, czyli euro-dolar, jak najbardziej się nadaje. Możemy też zastosować sobie a, średnią na wykresie. Ja mam tutaj średnią E M A osiemdziesiąt dziewięć, więc po prostu jeżeli para jest w trendzie, e, pozwólcie, ja ten wykres trochę rozciągnę, żeby było więcej na nim widać. A tutaj rozcisnę. <clears throat> Więc krótka piłka, no jeżeli cena jest nad średnią, ustawiamy eksperta na, na granie tylko longów, tak, i, i on te wszystkie longi będzie nam wyłapywał, no pod warunkiem, że nie popadnie w jakąś taką dziwną konsolę i tutaj potrafi nas wytrzymać. Więc stosujmy, moi drodzy, wsparcia i opory. Bardzo fajnie widać, a gdzie, gdzie ta cena może dojść, gdzie może zawrócić i tak dalej. Jeżeli gramy gdzieś longa w takich miejscach i cena dochodzi do poprzedniego szczytu, kliknijmy na close, zamknijmy pozycję, bo jest mała szansa, że wybije się od razu tam gdzieś wyżej. To samo jeżeli gramy krótkie, to też jeżeli cena <clears throat> dochodzi do jakiegoś poprzedniego dołka, tak, na historii, też zamknijmy z ręki tą pozycję, nie ma, nie ma co kusić losu. Na dole mam a, wykresy bodajże sześciopipsowe euro-dolara. Ten wykres pokazuje nam trend taki większej skali. To powiedzmy można porównać do wykresów godzinowych, prawda? Czyli tu na dole podglądam sobie, jaki jest ogólny kierunek i jest średnia E M A pięćdziesiąt pięć. To jest po to, żeby początkujący traderzy po prostu no nie, nie robili głupot grając, puszczając e, eksperta na bot, tak, czyli gra w jedną i w drugą stronę, no to bardzo szybko zniszczy depozyt, prawda, no bo on będzie tutaj ciągle grał długa, krótka, długa, krótka i w zasadzie jakby w trendzie spadkowym mamy ustawione grę w dwie strony, to każda korekta <clears throat> będzie nam otwierał pozycję długą, czego nie chcemy. Wobec tego, jeżeli cena znajduje się pod lub nad średnią, znajdźmy kawałek takiego wykresu, no na przykład tutaj, tak, to było wczoraj. W takim układzie, kiedy, kiedy mamy trend wzrostowy dosyć wyraźnie zaznaczony, ustawmy e, eksperta tutaj na L, żeby grał tylko longi, prawda? I wtedy możemy go puścić na on i on będzie zawierał tylko transakcje długie. Jeżeli na transakcji długiej cena zawróci, pojawi się czerwona świeczka, ekspert zamknie tę pozycję. W zależności od tego, jak sobie ustawimy, tak, po ilu świeczkach a przeciwnych pozycję zamknąć. Tak. Dodałem teraz opcję, że w momencie, kiedy dodajemy eksperta do wykresu pierwszy raz, on jest automatycznie ustawiony na off. Bo miałem też e-mail kolegi, który wrzucił eksperta na wykres, tutaj było on, tutaj miał autotrading góry, zaraz wam pokażę. Chodzi tutaj o ten autotrading, miał włączony i po prostu ekspert od razu zaczął, zaczął tam palić pozycję na dodatek w obydwie strony. Dobrze, że to na demo było, a nie, nie, nie na wykresie realnym. Więc jeżeli uruchamiacie pierwszy raz eksperta, on powinien być ustawiony w opcji off, czyli nie zawierać żadnych transakcji dopóty, dopóki nie ustawimy wszystkich parametrów. Wtedy możemy kliknąć go na on, jest gotowy do gry i tutaj włączyć autotrading, prawda, żeby buźka była uśmiechnięta. No ja jeszcze w ekspercie muszę w ogólnych mieć umożliw handel, prawda, zaznaczony. I pamiętajmy też, żeby w ekspercie zawsze było zaznaczone umożliw import L L, a szczególnie dotyczy to przy uruchamianiu świeczek renko, prawda, inaczej one nie będą działać. Teraz krótkie wyjaśnienie, jak działają te przyciski, które mamy tutaj na tym panelu. Więc tak jak powiedziałem, tutaj ustawiamy sobie kierunek gry L S, czyli gra w dwie strony long. Ekspert zawiera tylko longi, short, ekspert zawiera tylko shorty. W momencie, kiedy jest trend spadkowy, włączamy S, ekspert gra tylko pozycję krótkie. Będzie je zamykał na przeciwnej świeczce. Więc na dobrym pomysłem jest na przykład tak jak mamy, powiedzmy w tej sytuacji, jest trend spadkowy, ekspert zawraca, tak, czyli robi korektę, więc włączenie shortów i uruchomienie eksperta, tak, w tej chwili mamy uśmiechniętą buźkę, on jest gotowy do gry, więc w momencie, kiedy skończy korektę i zacznie spadać zgodnie z kierunkiem trendu, będzie nam otwierał po kolei pozycję krótkie.
Prawda? A teraz co do przycisków M-Buy, M-Sell. Jest to sekcja, gdzie się gra manualnie. Czasami jest tak, że ekspert już zasuwa i, i no po prostu chcemy ręcznie wejść, wejść w rynek. Żeby otworzyć pozycję, oczywiście zanim klikniemy, trzeba mu dać on, tak? Tego nie zrobiłem, przepraszam. Jest trade on, mamy long, chcemy wejść w pozycję długą, klikamy M-Buy, proszę bardzo, jest pozycja długa otwarta. Zamykamy ją przyciskiem close, jeżeli coś poszło nie po naszej myśli. Więc żeby otworzyć pozycję długą, muszą być spełnione warunki, muszą być niebieskie świece, czyli wzrostowe, przynajmniej jedna. I tu musi być ustawione na pozycję, w którą, w którą stronę chcemy grać, czyli w tym wypadku long. Jeżeli chcemy grać short i klikniemy M-Sell, chcemy shorta, nie otworzy nam się M-Sell. Ja zrobiłem to celowo, ponieważ te, ten ekspert pisałem pod siebie, żeby nie popełnić błędu. Wobec tego M-Sell będziemy mogli otworzyć dopiero, kiedy będą czerwone spadkowe świece. Takie, takie po prostu zabezpieczenie. Trailing polega na tym M-Trail. Więc jeżeli mamy już otwartą pozycję długą, ja jeszcze raz otworzę tak w ogóle jak to na demo, więc nie ma problemu. Tak, M-Buy. Jeszcze on muszę włączyć, oczywiście trade on, tu longi i wtedy M-Buy, tak, czyli w jego stronę. Owszem, otworzył mi M-Buy i teraz jest M-Trail. M-Trail podciąga stop pod poprzednią świecę, tak? Czyli w tym wypadku no, już ta poprzednia minęła, więc otwórzmy mu teraz M-Sell. To, to możemy zamknąć, to oczekujące i z ręki sprzedajemy, tak? M-Sell. I tutaj mamy stop loss. Więc jeżeli chcemy go potrailować, to klikamy M-Trail. Tak? I stop loss jest nad poprzednią świecą, jak widać tutaj. Jeżeli się otworzy kolejna teraz, zaraz poczekamy, może to się stanie za momencik. Ok, jest kolejna, znowu klikamy M-Trail. Zobaczmy, że stop loss poszedł nad ostatnią zamkniętą świecą. Tak? Należy z tego przycisku korzystać rozważnie, bo możemy za szybko sobie zamknąć dobrą pozycję. Więc tego, jeżeli cena spada i chcemy, żeby na czubku tej, tej świecy nam zamknęło, jeżeli zacznie szybko zawracać, to po prostu korzystamy z tego przycisku. On trailuje tylko raz, tak? Więc za każdym kliknięciem przesuwa się, nie idzie sam automatycznie po kolejnych świecach. Bo czasami jest tak, że no nie chcemy tego, żeby tak szło. Ja nie chcę tego eksperta po prostu zbytnio komplikować. Poczekajmy, jak się otworzy jeszcze jedna świeca spadkowa. Mamy M-Trail. Proszę bardzo. Stop loss przesunął się na poprzednią świeckę. I tak możemy tą pozycję pilotować. Cena idzie szybko, więc jeszcze raz M-Trail, jeszcze raz. Jak widzimy, cały czas nad poprzednią świeczką, jeszcze raz. Już mamy traila tutaj, prawda? I zaraz nam zamknie.
O, proszę. Pozycja została zamknięta. Więc w momencie, kiedy cena zawróci i zacznie spadać, nie musimy już nic robić, klikać M-sell czy M-buy, po prostu on nam otworzy shorta automatycznie, tak? Bo tutaj ekspert został napisany. Ten y, ręczne otwieranie pozycji y, jest po prostu po to, o, przy okazji mi otworzył tutaj polubienie. Aj, close, dobra. E, więc to ręczne otwieranie pozycji jest w przypadku, kiedy otworzymy wykres, na przykład tak jak tutaj po lewej mamy, tak? I cena jest gdzieś już tu. I są świece spadkowe. Ekspert już nie otworzy pozycji, bo musi mieć najpierw świecę korekty i dopiero będzie grał. Więc z ręki tu ustawiamy S na short i M sell i możemy jechać. Tak? W tym przypadku, tak jak teraz, nie otworzymy sella z palca. Musi być spadkowa świeca. To jest po prostu takie zabezpieczenie, żeby ktoś nie grał po prostu pod, pod prąd. Tak? No co więcej, zaraz, zaraz zobaczymy, otworzy nam się może kolejna pozycja. On stawia pozycję, o, zlecenie oczekujące, pół pipsa od aktualnej ceny, po to, żeby na przykład jak teraz zawróci, o, zrobi się niebieska świeca, to to zlecenie sell stop ekspert po prostu anuluje. Prawda? Tak, tak ma ustawione, że gdyby teraz pojechało do góry, to ta pozycja zostanie anulowana, nie, nie będzie po prostu otwarta. Cena musi ją, ją przekroczyć. Jeżeli ją przekroczy, możemy sobie kliknąć M-Traila i będzie nam po prostu z palca. Wtedy, kiedy uznamy za stosowne, będzie ta, ten stop loss przesuwany po każdej kolejnej świecy. Celowo zrobiłem to ręcznie, nie automatycznie, więc spodziewałem się, że wykorzystujecie to do scalpingu, więc nie widzę opcji, że ktoś sobie otworzył eksperta i poszedł gdzieś tam na jakiś czas. No on będzie grał tam te, te shorty wszystkie, prawda, sam. No ale tutaj mamy jakąś tam większą kontrolę. Będzie grał te shorty, będzie zamykał w przeciwnych świecach, znów będzie otwierał shorty i tak dalej, i tak dalej. Więc ja, jak chcemy sami zamknąć to oczekujące, to po prostu close, tak? I to oczekujące zostanie zamknięte. Następna sprawa, ekspert otwiera tylko jedną pozycję. Nie ma możliwości, żeby otworzył dwie w jednym kierunku. Pierwsza musi być zamknięta. Tak? Ale zobaczmy taką sytuację. Tu klikam na longi i otwieram M-buy, tak? Z palca. Mam otworzoną pozycję długą. Innej ekspert nie otworzy, ale jak ktoś bardzo chce, to proszę bardzo, może sobie tutaj kliknąć buy i ma otwarty buy z palca, drugi, ale ekspert już tego buya nie będzie pilotował, podciągał stopa i tak dalej, i tak dalej. Więc jest możliwe otworzenie kilku pozycji, ale pozostałe, oprócz pierwszej, pozostałe trzeba otworzyć z palca. Natomiast ekspert zamyka wszystko, co jest otwarte na danej parze. Więc pamiętajmy o tym, że jeżeli klikniemy close, Jedna i druga pozycja, czyli ta otwarta przez nas w tym panelu po lewej i ta pozycja otwarta przez eksperta również zostanie zamknięta. Oczywiście jest opcja, że można dopisać, żeby pilotował tylko swoje pozycje, a pozostałe otwarte na przykład ręcznie zostawiał w spokoju, ale myślę, że to nie jest konieczne. Tak jak powiedziałem, nie chcę zbytnio komplikować, już miałem sygnał od, od jednego z kolegów, którzy trochę przeładowane jest to opcjami, ale to są opcje moim zdaniem najbardziej potrzebne i tak jak powiedziałem, pisałem to pod swój styl gry. Myślę, że wszystko, co potrzeba, tutaj jest. Po drugie, z wykresami Renko trzeba się po prostu trochę oswoić. Ja myślę, że te kilka tygodni obserwowania, włączania sobie gdzieś tam w tle wykresów świecowych, prawda, żeby, żeby to ogarnąć, zbadania na demo wszystkich opcji, które oferuje ekspert. On jest, ja wiem, on jest trochę pozabezpieczany przed kłopotami, tak, czyli w trendzie spadkowym nie będzie grał longów, jeżeli tu nie wpiszemy longów, tak, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to są świetne opcje i czego nam brakuje? Brakuje nam trendu i płynności, tak? Jeżeli takową znajdziemy, to ten ekspert naprawdę wspaniale potrafi zarabiać pieniądze, większej filozofii tu nie ma. Pamiętajmy też o e, wsparciach, oporach, e, price action i tak dalej. To wszystko tutaj jest potrzebne. Zobaczcie, jak fajnie reaguje. Na przykład mamy tutaj, jak doszedł do, do poprzedniego dołka, prawda? Świetnie to widać na ekspercie. Więc jeżeli gramy tu shorta, to w tym żółtym polu on powinien być z palca zamknięty, a nie gdzieś dopiero tam wyżej, kiedy, kiedy ekspert sam zamyka. Oczywiście on to zamknie na pierwszej przeciwnej świecy. Tutaj wielkiej straty nie ma, bo tam raptem cztery pięć pipsów, ale to może stanowić u kogoś na przykład dwa procent, tak? Jeżeli ustawimy sobie dwa procent ryzyka i mały stop loss rzędu cztery pięć pips, to te pozycje naprawdę są spore. Tak? No, wystarczy te trzy cztery pipsy, żeby już mieć jeden procent depozytu i tak dalej. Dwie pozycje dziennie robimy sobie te kilka procent. A sprawa załatwiona. Oczywiście pięknie to brzmi, natomiast ja jestem słabym marketing, marketingowcem. Nie chcę tu nikomu sprzedawać kitu typu, że o, włącz E A, idź na piwo, wróć wieczorem, wypłać kasę. Bzdury totalne. Trzeba na... To jest tylko automat do zawierania y, pozycji w momencie, kiedy my y, nie zdążylibyśmy tego z, rę-, z ręki zrobić. Tak? Albo mamy teraz trend spadkowy, cena robi korektę, ustawiamy shorty. Ja nie wiem, kiedy ten short wpadnie, tak? Musiałbym tu siedzieć i się gapić, a w tym wypadku e, ekspert po prostu, kiedy cena zacznie zawracać, sam mi otworzy pozycję krótką i w pożądanym prze-, przeze mnie kierunku. Więc starajmy się grać albo na podstawie średnich. Można tu dodać sobie oprócz tej średniej osiemdziesiąt dziewięć jeszcze średnią pięćdziesiąt pięć E M A i trzymać się, no po prostu trzymać się e, kierunku, tak? A, czyli w trendzie spadkowym starajmy się tylko shorty grać, w trendzie wzrostowym tylko longi. Nie, nie zostawiajcie eksperta w pozycji pod, czyli góra i dół. Tak jak mówiłem, jest to, jest to niebezpieczne. No, czasami w, w konsoli komuś przyjdzie do głowy, żeby grał w dwie strony. Tak? Mam jakąś tam konsolę dwudziestopipsową i ją grałem do góry, na dół, na dół. Fajna sprawa. Ale z reguły to się nie sprawdza, bo weźmy takie momenty, kiedy, kiedy cena, mamy świecę czerwoną, niebieską, czerwoną, niebieską i on może nam te zlecenia stawiać w obydwie strony i bardzo szybciutko okaże się, że zeżarł nam sporą część depo. To jest tylko narzędzie i od tego, jak mądrze je wykorzystamy, ono nam się na pewno a, wspaniale wdzięczy. O, już otworzył krótką, ja to przestawię na shorty, niech on sobie gra. No i w tej chwili, jak się boję czegoś, no to M-Trail przestawiam sobie jednym kliknięciem nad poprzednią świecę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli cena tutaj na przykład dojdzie, zamykam pozycję natychmiast, nie czekam na świecę przeciwną. Prawda? Zobaczcie, jeden przecinek jeden pips, pół procent depozytu, bo ten depozyt w sumie jest naprawdę e, niewielki, tu jest tam niecałe cztery tysiące dolarów, więc e, naprawdę pozycja otwiera spore, zobaczcie, dwa przecinek sześć lota, prawda? To też trzeba mieć odporność. Jak ktoś chce grać mniejszymi pozycjami, wyłączam money management i wpisuję wielkość lota, na przykład zero przecinek zero jeden i ekspert cały czas będzie grał zero zero jeden. Bez, bez żadnego, nic nie będzie przeliczał, tak? Też jest taka opcja. Więc albo money management, no, tu jeszcze podciągniemy traila, proszę, przeskoczył. A jak chcemy ręcznie trail, to też możemy przejść, przeciągać stop lossa myszką się bez żadnego problemu, albo zamknąć czymś straty. I tyle. Więc moi drodzy, no, ekspert jest gotowy. Pod tym filmem jest link do strony, gdzie tam opisałem z grubsza te funkcje. Jeżeli są osoby zainteresowane, bardzo proszę o kontakt. <clears throat> Wszystko sobie wyjaśnimy. Myślę, że wielu z Was będzie bardzo zadowolonych z działania tego programu. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych nagrań. Może potradujemy jeszcze w tym tygodniu. Dzięki i do usłyszenia.